Cabin crew landing in 2 minutes.
Będzie nasz dom, będzie nasz domek widać.
Rowerem przyjeżdżamy.
Proszę Państwa, witamy na lotnisku w Radomiu, gdzie temperatura wynosi 23 stopnie Celsjusza i jest godzina 10 czasu lokalnego. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo ze sobą wszystkie rzeczy osobiste. W imieniu kapitana Piotra Zbocha oraz całej załogi dziękujemy za wspólną podróż. Będzie nam miło spotkać się z Państwem ponownie podczas kolejnych rejsów. Serdecznie zapraszamy do zapoznania się z ofertą połączeń regularnych LOT-u oraz do śledzenia nowości i promocji na naszej stronie internetowej lot.com. Latamy do wielu portów lotniczych w Europie, Ameryce Północnej i Azji. W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT oraz Biura Podróży Coral Travel raz jeszcze dziękujemy i do zobaczenia. Dear passengers, welcome to Radom. The temperature is 23 Celsius degrees and it's 10 a.m. local time. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop in its final parking position and the fasten seatbelt sign is switched off. Before you leave the plane, please make sure that you haven't left any personal belongings on board. On behalf of Captain Piotr Zboch and the entire crew, I would like to thank you.
Co?
It was a pleasure to fly with you today.
Teraz do lotniska lecę.